Naszym tematem na dzisiaj jest wyprowadzenie równania Riccatiego podczas tworzenia regulatora o kwadratowej funkcji kosztu, Linear Quadratic Regulator. Chcielibyśmy stworzyć układ sterowania, który będzie odrobinę choćby optymalny. Co to oznacza, że będzie optymalny? Kiedy układ pod wpływem tego układu sterowania będzie się poruszał, chcielibyśmy, żeby pewne sygnały schodziły do zera. Przykładowo, weźmiemy sobie nasz standardowy układ, czyli wózek jeżdżący w lewo i w prawo. Wybieramy sobie jakiś cel, czyli że na przykład, jeżeli wózek stoi w położeniu x1, chcielibyśmy, żeby dojechał do 0. Oznacza to, że on będzie miał jakąś trajektorię. Wystartuje tutaj i na przykład wykona o taki gest i zatrzyma się w zerze. Pytanie, czy to jest optymalny ruch dla tego wózka? Odłożę sobie dokładnie to samo tutaj na wykresie jakimś. Czyli zaczynam w jakimś położeniu, po czym jadę w czasie coraz bliżej zera, drgam parę razy, oscylacje leciutkie i kończę idealnie w zerze. Zaczynam. Raz, dwa, trzy i już. Układ się ustabilizował. To był wykres, nie w tą stronę, w czasie sygnału x1. W takim razie, na ile optymalne jest to rozwiązanie? Mogę policzyć sobie normę z tego wszystkiego. Mogę policzyć sobie pole powierzchni z tego wszystkiego i sprawdzić, czy to będzie bardziej optymalne od jakiegoś innego rozwiązania. Przykładowo drugi wózek, brat bliźniak tego pierwszego, tak samo startował w tym samym położeniu x1, jechał do zera, ale wykonał tylko taki gest. Zauważcie, że ten tutaj rysunek pierwszy, ta moja trajektoria, nie przynosi informacji o czasie bezpośrednio. Dopiero wykres jaki zrobię. Na przykład to zajęło trochę więcej czasu, wózek jechał wolniej, ale zatrzymał się idealnie w zerze. Czyli drugi wózek wykonał takie coś, powolutku, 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 dorównał i zatrzymał się w zerze. Pytanie, które z tych rozwiązań jest lepsze? Gdybym miał policzyć pole powierzchni pierwszego rozwiązania, potrzebowałbym wziąć i scałkować sobie tą trajektorię. Mogę też policzyć sobie pole powierzchni drugiego rozwiązania i tak samo zobaczyć, które będzie mniejsze. W takim razie przydałoby się jakoś zsumować to. Załóżmy, że będę całkował po czasie od zera do... nie wiem, gdzie to się kończy. Do nieskończoności.
Całka po czasie. Pytanie z czego? Jeżeli wezmę tylko z x1, to ten kawałek będzie na plusie, ten na minusie, ten na plusie, ten na minusie. Nie bardzo. Mógłbym całkować, żeby ładnie wszystko mi się dodało, żeby wszystko działało na niekorzyść poruszania się tego układu. Mógłbym całkować na przykład z wartości bezwzględnej, z x1. Ale wartość bezwzględna nie jest zbyt przyjemna, jeżeli chodzi o obliczenia matematyczne. Dużo wygodniej jest wziąć po prostu, podnieść to do kwadratu. Jest to ładna operacja, o której wiemy później, jak sobie z nią radzić. Jeżeli podniosę to do kwadratu, to jeżeli na przykład miałem tu jedynkę, wartości powyżej 1, czyli daleko od celu, staną się bardzo wysokie, wartości poniżej 1 staną się bardzo niskie. Czyli ten wykres nagle może wyglądać o tak, 0, to się wspina, to też się wspina, ale płycej, płycej i już. Mam podniesione do kwadratu. Ten drugi za to wyniesie, o, nie umiem rysować funkcji kwadratowych niestety. Mniej więcej takie coś. Zawsze na jedynce jest ten punkt przegięcia, że nagle kwadrat powoduje tutaj, że jest mniejsze, tu jest, że większe. Najważniejsza cecha, nie mam wartości ujemnych. Po to możemy stosować sobie kwadrat. No tak, ale co jeżeli chciałbym ocenić optymalność działania mojego układu sterowania, nie tylko jeżeli chodzi o położenie x1, ale też o to, jakie prędkości rozwijałem po drodze. Czyli czy jechałem bardzo szybko, czy może bardzo powoli i spokojnie. Niektóre układy nie powinny poruszać się szybko. Powinny bardzo delikatnie osiągać swoje wartości zadane, a żeby absolutnie nigdzie nie oszaleć tam podczas ruchu. Tu nie chodzi akurat o takie proste wózki. Układy z temperaturami na przykład. W takim razie powinienem nie tylko wartość x1 tutaj sobie do kwadratu podnieść, ale i x2 w każdym momencie. I dopiero sobie scałkować. I wtedy będę miał i wpływ tego, jak daleko jestem od celu pod względem położenia i jak daleko jestem od zera, od celu mojego, pod względem prędkości. Ale które z nich jest ważniejsze? Gdyby na wykresie istniało x1 oraz x2, i teraz musiałbym je narysować, tutaj maleje jest ujemna prędkość, tu będzie 0, tutaj nadal, nie, tu maleje nadal. Nie jestem dobry w odtwarzaniu wykresów niestety. Rośnie i tak dalej. Które z nich będzie ważniejsze? One są w innych jednostkach. Odległości zazwyczaj są w metrach, prędkość w metrach na sekundę. Mam to podnieść do kwadratu i dorównać do siebie. Przydałyby się jakieś współczynniki koło nich, żeby ustalić sobie, co jest ważniejsze, co nie i jakby co móc pomanipulować, że na przykład prędkość jest dla mnie mało ważna, ale chciałbym, żeby tu istniała. Jedna druga.
W takim razie chciałbym móc dodawać tutaj jakieś stałe. No tak, ale później jak będę wyliczał to, jeżeli na przykład takich zmiennych będzie 50 i każda z nich będzie miała jakąś stałą z przodu, to niewygodnie będzie mi pisać jedno równanie o 50 xach. Lepiej byłoby to zwinąć w wektory i w macierze. Jak się zwija funkcję kwadratową do wektorów? No, najłatwiej byłoby wziąć sobie po prostu wszystkie x, jakie istnieją, czyli dla całego wektora moich xów wykonać operację x transponowane razy x. To mi daje standardową funkcję kwadratową. Jeżeli istniały jakieś dodatkowo liczby z przodu, z tyłu, gdzieś tutaj, no to potrzebowałbym jeszcze macierz wzmocnień po drodze. Biorę sobie i wstawiam macierz po środku. Jak ona wygląda? Żeby uzyskać dokładnie ten przypadek, czyli x1, x2 w poziomie razy macierz razy x1, x2 w pionie, powinienem mieć x1 razy coś tam razy x1, czyli dwójkę tutaj, dla x'ów dwójek trójkę i mieszane czynniki, czyli x1 razy x2, 0, 0. Ok. Tylko że to jest znowu branie pod uwagę niepełnej informacji o moim układzie. Ja chciałbym, żeby ten układ dojeżdżał do celu, robił to z kontrolowaną prędkością, ale też, żeby nie używał zbyt dużych impulsów sterowania, zbyt dużej w ogóle sygnału sterowania. Nie wszystkie układy mogą sobie pozwolić na jakieś szalone sygnały sterowania, bo są ograniczone wydajnością silników na przykład. Doskonałym przykładem są tutaj drukarki 3D. W takim razie chciałbym dorzucić do mojej całki informację. Chcę na pewno móc kontrolować to, jak wpływają xy na to, co się dzieje w układzie. Ale chciałbym to samo zrobić ze sterowaniem. Czyli jeżeli mam jakiś później wykres, jak działało sterowanie U w zależności od czasu i co robiło, tak samo chciałbym je sumować i stwierdzić, jak mocno wpływa mi na jakość tego, co się dzieje w układzie, czyli na funkcję kosztu. Dorzucam sobie w takim razie U transponowane U, no i też przydałoby się tutaj jakąś macierz z liczbami dorzucić, żeby móc kontrolować to, czy biorę pod uwagę sterowania i które i jak mocno mają wpływać mi na koszt. Dorzucam macierz liczbową. Zakładam, że nie będzie zerowa, że będzie coś, cokolwiek w niej. Ok, w takim razie wszystko jeszcze po czasie dorzucam i to jest moja funkcja kosztu dla układu. Oczywiście ja bawię się układami liniowymi, czyli mogę spróbować rozwiązać to równanie. Dla układów liniowych mamy model. Wiemy, że x' to jest ax plus bu, Wezmę sobie na razie uproszczoną wersję y, czyli funkcja wyjścia. To jest tylko cx, zanotuję ją sobie, żeby mieć ją pod ręką na wszelki wypadek. No i macie tutaj x i u na razie tak rozłożone. W takim razie, jeżeli chciałbym to rozwiązać, muszę wyznaczyć sobie x. X' da mi x w czasie, mogę to sobie scałkować, ale potrzebuję poznać u, czyli muszę założyć jakiś rodzaj sterowania w tym momencie. Załóżmy sobie sterowanie najprostsze możliwe, czyli sprzężenie zwrotne od x. Czyli zwracam x z jakimiś współczynnikami k po drodze. K1, K2, K3. Przykładowo może to być na przykład minus x1, przepraszam, minus x1, minus 2x2. To jest moje sterowanie. Czyli k wynosi w tym momencie, x są pionowe, pamiętajcie, w poziomie minus 1, minus 2. Współczynniki stojące przy konkretnych x-ach. Zmazuję to na razie. Na razie operuję tylko na zmiennych. Skoro mam kx, mogę spróbować podstawić u tutaj, tutaj, rozwiązać to, scałkować i podstawić w końcu tu. Ok, spróbujmy. Na początek weźmiemy sobie i sięgniemy tu. O. Dorzucam go do listy i sprawdzam. U jest równe kx. Transponowanie oznacza, że muszę napisać go od tyłu i tutaj standardowo. I oczywiście dt. Tu zostawiam x i oczywiście, o, przepraszam, całka z przodu jeszcze i j. OK. X transponowane, tu się zgubiłem coś, x. Mogę wyciągnąć to przed i za nawias, czyli miałbym całkę od zera do nieskończoności z x transponowanego q plus, tu jest fragment środkowy, k transponowane r, k, x i dt. Przypomnijmy sobie, Q to jest macierz, którą my wybieramy. My dobieramy sobie tu liczby, który stan był ważniejszy od którego, jeżeli chodzi o sterowanie. Tu, czy będziemy R, to jest nasz koszt, jeżeli chodzi o używanie silników. Czy mamy patrzeć na to, jak mocno je używamy. A K, no właśnie, mamy wyznaczyć. Ok, ale my wiemy jeszcze jedną rzecz. Jeżeli podstawimy sobie tu w naszym układzie U, możemy rozwiązać samego X jeszcze i dostać tu jakąś eksponentę. Ok, pozostawiam Wam rozwinięcie tego i dopisanie sobie wymagań, które ja tu użyłem. Pytanie, czy mogę to rozwiązać jako x od t równe e do To jest AX plus B razy U, czyli KX. A plus BK. To jest nowa macierz stanu. A plus BK. Czas. I teraz warunki początkowe. Mieliśmy już wcześniej wyprowadzenie tego typu, więc nie powinno to być dla Was trudne. Użyję to teraz i spróbuję tutaj podstawić. Zaczynam od x transponowanego, czyli czytam to od tyłu, transponując wszystkie rzeczy, które są wektorami i macierzami. X0 będzie transponowane i będzie tym razem z przodu. Cofam się. Eksponenta do. Tu są macierze, a tu jest skalar. Eksponenta do macierze transponowane, no i skalar. Razy moja magiczna wielka macierz Q plus KTRK i na końcu już klasyczny x, czyli E do A plus BK T i x0. Oczywiście dookoła tego muszę dorzucić całkę. Całka od 0 do nieskończoności i dt. Mały szczegół teraz mi powstał tutaj, mianowicie x0 transponowane i x0 na końcu to są liczby. To jest stan, od którego ja zaczynam moją symulację, co oznacza, że mogę to wyłączyć przed i za całkę. Nie muszę się tym przejmować tutaj wewnątrz całkowania. Moje J w tym momencie, czyli mój koszt w moim tym układzie, to będzie x0 transponowane razy całka od 0 do nieskończoności z e do potęgi razy macierz pośrodku razy e, tu transponowanie wrzucę, do potęgi i razy dt i na końcu razy x0 już za całką. Dlaczego zostawiłem puste miejsca? To jest rozwiązanie równania Lapunowa. Jeżeli zapiszę w tym momencie sobie to wszystko jako jeden wielki x, to to jest ten sam x, który byście napisali w klasycznym równaniu Lapunowa. A transponowane x plus xa równa się jakaś macierz. Teraz, skąd wziąć a oraz tą macierz? Ta macierz stoi tutaj, a stoi tutaj. To jest cały ten nawias. Czyli możemy w zasadzie zastąpić to wszystko za pomocą jednego x.
Funkcja kosztu zależy od skąd wystartowaliśmy w naszym układzie razy rozwiązanie Lapunowa razy x0. Zniknęły całki. To jest już macierz liczbowa, to są macierze liczbowe, co znaczy, że ja nawet nie mam tutaj czasu. Nagle się okazuje, że jeżeli będziemy podążać według naszych wytycznych, dostaniemy stały koszt, czyli tylko zależny od tego, gdzie wystartowaliście. I teraz zajmę się przez chwilę tylko konsekwencjami. Za chwilę oczywiście rozwiążemy sobie to równanie spokojnie. Chciałbym tylko na początek wprowadzić konsekwencje tego. Jeżeli posiadacie jakiś układ, jakikolwiek, na przykład z wózkiem, i stwierdzacie, że chcielibyście dojechać do zera i wprowadzacie sobie jakieś dwie macierze Q i R, które będą waszymi wagami dla tego, od czego zależy to sterowanie, czyli przykładowo położenie, prędkość i sterowanie U, i wprowadzacie, że zależy od położenia moje sterowanie na przykład trzykrotnie. Od prędkości tylko raz. Nie ma żadnych innych na krzyż produktów, a od tego pojedynczego sterowania dwukrotnie. Czyli kolejność jest taka. Najpierw x1 jest najważniejsze, potem sterowanie, a potem dopiero prędkość. Jeżeli macie takie założenie i będziecie podążać według tego, co przed chwilą było, uzyskacie w wyniku jakieś sterowanie k razy x, gdzie k zostanie wyliczone po drodze, będą tu dwie liczby, i w tym momencie nagle się okazuje, że koszt, czyli jak wygląda to sterowanie, będzie stały. Będzie zależał tylko, gdzie wystartowaliście. Jeżeli wystartowaliście w piątce, zawsze będzie wyglądać tak samo. W szóstce będzie trochę większe tutaj. Jedynie możecie zmodyfikować wygląd tego sterowania, zmieniając te współczynniki. Teraz wyprowadzimy sobie samo sterowanie. Bierzemy nasze poprzednie równanie, czyli dla j, które obliczyliśmy, że zależy od parametrów początkowych, gdzie zaczynamy nasz ruch naszego obiektu albo symulację, całka od 0 do nieskończoności z E do A plus BK, K jest właśnie nasze potrzebne, bo to jest sprzężenie zwrotne, transponowane razy czas, Q plus K transponowane, RK, Q i R to są macierze wagowe, E do A plus BK już bez transponowania razy czas, dt i razy na końcu x0. Ustaliliśmy, że możemy to uznać, że jest to rozwiązanie równania Lapunowa. Bierzemy sobie równanie Lapunowa, gdzie nasza macierz A w klasycznym równaniu Lapunowa jest to A plus BK. Czyli zaczynam od A plus BK Razy x. Dalej x razy a, czyli znowu a plus bk. I teraz muszę mieć jakąś macierz Q tutaj. To, co w klasycznym równaniu Lapunowa wyglądało jako plus Q równa się 0. Q może stać albo po lewej stronie, albo po prawej stronie, zależnie od tego, czy umieścicie minusa przed nią. Umieścimy to sobie w tej chwili po tej samej stronie. Moja macierz Q dla tego równania to jest cały ten nawias. Tak, pokrywają się tutaj akurat symbole, ale tym się nie przejmujcie. Czyli używam całego mojego nawiasu jako tego ostatniego elementu. Równa się 0. Ok, to jest moje równanie Lapunowa, które powinienem być w stanie jakoś rozwiązać. Ono, paradoksalnie, nie jest aż tak trudne. Dlaczego? Jeżeli opuścicie tutaj te transponowania i ten nawias, uzyskacie od razu postać A transponowane razy x. Dalej, tu jest K transponowane, B transponowane x, ale umieszczę go sobie gdzieś tutaj dalej, zostawię sobie trochę miejsca. K transponowane, B transponowane razy x. Pierwszy mam już rozwiązany. Drugi, x razy a. Ok. I mam xbk. Ok, no to biorę xbk. Ok. Dalej mam Q. To jest ten ładny element, a ten brzydki umieszczam sobie tutaj z tej strony. Równe 0. O! Mam klasyczne równanie Lapunowa jednak. Tylko że mam dość duży ogon, z którym nie wiem, co zrobić. Oczywiście, standardowo w tych równaniach istnieją tylko dwie opcje. Jeżeli nie można czegoś uprościć, należałoby to usunąć przy pomocy jakiejś niewiadomej. To jest ta ładna część, więc tą będę usuwał. Mam jedną niewiadomą tutaj. O ile B jest narzucony przez układ z góry, X to jest rozwiązanie, którego szukam, R jest przeze mnie wybierane, o tyle K jest zupełnie niewiadomą, o której w tej chwili nie wiem nic, poza tym, że to będzie jakaś macierz liczbowa. Czyli jestem w stanie w tej chwili wyliczyć K takie, żeby pozbyć się jak najwięcej albo nawet całość stąd. Spróbuję jak najwięcej. No tak, tylko żeby wyliczyć takie K, muszę uważać, ponieważ tutaj ono jest prawie że do kwadratu. K transponowane razy K. A czy mógłbym zwinąć to jakoś w jeden nawias i stamtąd dopiero wyliczyć K? Tak zazwyczaj jest łatwiej. Zobaczcie, że fragmenty tutaj w tych trzech czynnikach się powtarzają. K transponowane z przodu, K transponowane z przodu, K z tyłu, K z tyłu, BX, XB, Czy ja mógłbym spróbować to zwinąć do nawiasu jakiegoś? Mam tylko trzy czynniki, brakuje czwartego. No tak, ale przypomnijcie sobie, że jeżeli ktoś dałby wam na przykład a plus b razy c plus d w nawiasach, to to jest a razy c plus b razy c plus a razy d. I teraz nie potrzebujecie czwartego czynnika. Już możecie wydedukować, jak wygląda czwarty czynnik. Po prostu po samym wyglądzie tych trzech już wiadomo, co będzie czwarty i jak je rozłożyć. Okej, ale mam K z przodu, K z tyłu, K z tyłu, z przodu, K z tyłu i R po środku. To by oznaczało, że skoro mam taką sytuację, R będzie po środku. Nie należy się martwić, jest po prostu jeden czynnik mnożony w środku. Nadal wyjdą tylko 4 w wyniku, czyli brakuje nadal tylko jednego. Ok, spróbujmy zgadnąć, czym są A, B, C, D, żeby to zwinąć do nawiasów. Biorę sobie na początek z tego czynnika, oświadczam, że to jest element A, czyli K transponowane plus. Dalej, R będzie po środku, bo już stwierdziłem, że ono nie pasuje mi do niczego. K jest z tyłu, czyli tu będzie K transponowane R i tu jest ta literka C, która była przed chwilą. Ok, a co odnośnie B i D? Wiem, że tutaj musi mi wyjść K transponowane razy R razy coś tam, żeby wyszedł ten czynnik. Jeżeli macie mnożenie przez coś, czego nie ma tutaj, to znaczy, że to by było K transponowane razy R razy R do minus pierwszej, żeby się skasowały i razy brakujące czynniki. To jest zgadywanka. Dalej. Mam KTRK, mam. No to lecę. Ten czynnik razy R razy K ma mi dać to. K z tyłu jest, nie ma R, czyli tu będzie przylegać do niego R do minus pierwszej i tu będzie XB. Mam trzy czynniki. A co z tym czwartym? Czwarty czynnik, czyli B razy coś tam razy D, to który ma zamykać cały ten szereg, wygląda w ten sposób. X, B, R do minus pierwszej razy R razy R do minus pierwszej, czyli te dwa spadną, razy B transponowane i razy X. O, mam ostatni czynnik, którego mi brakuje. Czyli mogę zamienić te 3 na te 4 minus ten. Ok, próbuję to zrobić. Próbuję je w takim razie zamienić. Zamieniam je w tym równaniu na ten czynnik musi być z minusem, żeby skasował nam ten czwarty, który tutaj się magicznie pojawi.
R do minus pierwszej, B transponowane, X. OK. Dalej. To ten nawias staje jako kolejny. OK. R, K, R, B, X, 0. Już. Wydawałoby się, że zrobiłem sobie bardzo trudniejszą wersję tego, co było na początku, ponieważ nagle zamiast trzech czynników mam tutaj jeden ogromny czynnik, tu mam nawias, ale moim celem nie było upraszczać sobie tutaj tak życia, moim celem było skasować ich jak najwięcej za pomocą niewiadomej. Powiedziałem sobie, że ja chciałbym wyczyścić to równanie za pomocą niewiadomej k. Teraz mogę to zrobić. Zauważcie, że w tym czynniku k nie występuje. Ono występuje tylko w tym nawiasie, co oznacza, że dobierając bardzo specyficzne k, mogę go po prostu wyzerować sobie i uprościć to równanie. Jakie sterowanie pozbyłoby się wpływu wszystkich tych elementów? Tu mam transponowane k, więc je zostawię w spokoju. Tu mam k nietransponowane. Gdyby przypadkiem ono razem z tym czynnikiem wyzerowało mi ten nawias, oznaczałoby to, że miałbym mnożenie przez 0. Ok. No to biorę po prostu minus r do minus pierwszej, b transponowane, x. Już. Takie sterowanie wyzeruje mi ten czynnik, wyzeruje mi ten element i zostawi mi równanie, moje równanie Lapunowa, tylko że trochę bardziej rozwinięte z tymi założeniami konkretnymi, w postaci a transponowane x, xa, q minus x, b, r do minus pierwszej, b, x równa się 0. Co ciekawe, to jest równanie Riccatiego. Dotarliśmy do etapu, kiedy mamy przed sobą równanie Riccatiego i widzimy, że ono nie zależy już teraz od k. Sterowanie zużyliśmy sobie, spaliliśmy je, tylko po to, żeby pozbyć się większości czynników. Ono zależy od tego, jak wygląda układ, jak ewoluuje. Tu są zawarte sprężystości i tarcia naszego układu, wszystkie jego cechy takie typowe z fizyki wynikające. Zależy od tego, jak dobraliście sobie funkcję kosztu do stanów. To jest x transponowane qx. Także z tego wynika, które stany są ważniejsze, x1, x2, na które będziemy bardziej patrzeć podczas sterowania naszego. Tutaj macie B, czyli gdzie znajdują się silniki z obu stron. I R po środku, które silniki będziemy oceniać jako ważne, a które jako mało ważne, jeżeli chodzi o koszt naszego sterowania, czyli jakość.
Ok, wygląda całkiem logicznie. Jako że to jest wersja równania Lapunowa, równanie Riccatiego, możecie to rozwiązać ręcznie, po prostu znając wszystkie te macierze, wklepać to do MATLABa i dać solve. Możecie też użyć komendy rig albo komendy Algebraic Riccati Equation w MATLABie. ARE. To jest równanie algebraiczne. Co potrzebujemy jeszcze wiedzieć o naszym układzie w tym momencie? Mamy już równanie, z którego wyciśniemy sobie informację o x. Wiemy wtedy, jak mamy już x, jak ma wyglądać sterowanie. Czy coś jeszcze potrzebujemy? No nie. Możemy już podsumować sobie nasz układ. Jeżeli to równanie daje Wam x, to równanie daje Wam sterowanie, to było tylko wyprowadzenie, jak zawsze na tym etapie życia możecie o nim zapomnieć. Musicie tylko wiedzieć, jak ono się odbywało. Dopisujemy sobie u góry nasz układ, że oryginalnie on wyglądał tak i że sterowanie to było k razy x. Popatrzcie dokładnie na znaki, ponieważ ja użyłem plus kx w tym miejscu. Jeżeli jakiekolwiek minusy miały się czaić przy tutaj współczynnikach, to znajdują się w środku macierzyka. Tu jest jeden minus, który wyszedł mi w trakcie liczenia, no i tu mam drugi minus. Możecie to zawsze porównać sobie z tą wersją równań, które używa MATLAB. Niekoniecznie znaki muszą się zgadzać zawsze. Z tym wszystkim możecie podejść już do symulacji waszego układu.